Film z cyklu Jak powstał świat. Odcinek trzeci. Jak powstały gatunki.
Now, it's an ideal rainy day for collecting worms.
Dziś trochę pada. Idealny dzień na zbieranie robaków.
Charles Darwin was an expert on earthworms, and he was one of the first to show us how much we're indebted to these beautiful little animals who plow the land for us without charging us for it.
Karol Darwin doskonale znał się na robakach. Był jednym z pierwszych, którzy starali się udowodnić ludzkości, jak wiele zawdzięcza tym małym, niepozornym stworzeniom, które tak pracowicie spulchniają ziemię. I w dodatku nie żądają za to żadnej zapłaty.
But Charles Darwin was better known, is better known, for his work known as The Origin of Species, which he published in 1859 and which precipitated a huge revolution in biology and produced the evolutionary theory of man, the animals and plants.
Jednak uczony ten jest bardziej znany jako autor książki o pochodzeniu gatunków, opublikowanej w 1859 roku. Wprowadziła ona wielki zamęt do świata nauki i stała się zaczątkiem rewolucji w biologii, znanej pod nazwą teorii ewolucji.
So we're going to take a trip now to England, to Down in South England, to have a look at some of Darwin's work and his house there.
Wybierzmy się zatem w podróż do Anglii, ojczyzny Karola Darwina, i odwiedźmy Down, małą miejscowość na południu, gdzie kupił majątek ziemski i przeniósł się w 1842 roku.
I have here a first edition copy of Charles Darwin's The Origin of Species, published in 1859.
Mam tu przed sobą pierwsze wydanie książki o pochodzeniu gatunków z 1859 roku.
The book caused an enormous stir in all parts of the world when it came out.
Jej wydanie wywołało wielkie poruszenie w każdym niemal zakątku świata.
Now, who was Charles Darwin?
Kim zatem był Karol Darwin?
Charles Darwin was an English gentleman.
Jak wiemy, urodził się i wychował w Anglii, przez 2 lata studiował medycynę w Edynburgu, a potem udał się do Cambridge, gdzie podjął studia teologiczne, które miały go w przyszłości przygotować do objęcia posady duchownego.
He was brought up and studied for about 2 years medicine in Edinburgh, and then he went to Cambridge and studied for holy orders and graduated MA there. Now, what does his book say, and why did it cause the huge stir that it did cause?
O czym mówi jego książka i dlaczego wzbudziła tak wielką sensację w ówczesnym świecie naukowym?
Now, When Darwin was a young man, he didn't go into holy orders.
Zanim przejdziemy do odpowiedzi na to pytanie, chciałbym przedstawić kilka znamiennych faktów z jego życia.
He was offered the job of naturalist on this ship.
Otóż Darwin nigdy nie został duchownym, otrzymał natomiast propozycję odbycia podróży na okręcie Beagle w charakterze przyrodnika.
We have now a nice little model there of the Beagle, on which he went round the world in 5 years to do his job as a naturalist.
Trwający około 5 lat rejs dookoła świata, któremu uczony zawdzięczał niewątpliwie dużą część ważnych pomysłów dla swej teorii, stanowił niezwykle istotny okres w jego życiu.
And there he found lots of evidence on which he thought he could base his theories.
W grudniu 1831 roku Beagle wyruszył z Plymouth i opłynąwszy wybrzeże Ameryki Południowej, dotarł do wysp Galapagos, które są położone na zachód od Ekwadoru. Podczas swojej podróży Darwin prowadził obserwacje i prace badawcze na terenach, do których dotarła wyprawa. Przez cały czas podróży prowadził szczegółowy dziennik. Na wyspach Galapagos Darwin poczynił interesujące odkrycie dotyczące zięb, które wprawdzie należały do tego samego gatunku, ale rozwinęły szereg cech różniących je między sobą, co było spowodowane odmiennymi warunkami życia, jakie panowały na poszczególnych wyspach archipelagu. Te spostrzeżenia stały się impulsem do postawienia śmiałej hipotezy o powstawaniu nowych gatunków. Jednak jeśli chcielibyśmy zgodzić się z tym stwierdzeniem, to jak wytłumaczyć brak kontynuacji tego procesu?
Now, he extended that idea not only to remain within a species or within a kind such as the finches represent, but he thought that you could go into what the French are happy to call transformism, that is, that one species could change over into another higher species, so that in the end you could go from an amoeba to a man on this basis of small variations which are inheritable and passed on, so that you get evolution gradually over very many years, large numbers of years, from the simplest forms of life up to the highest form of life, which we human beings claim ourselves to be.
Darwin rozwinął później swoją tezę i uznał, że jego odkrycie dotyczy nie tylko wspomnianych zięb, ale również innych gatunków zwierząt. W ten sposób narodził się transformizm, czyli teoria, według której współczesne gatunki powstały w drodze stopniowych zmian i przekształceń. Przekonanie to stoi u podstaw kolejnego poglądu mówiącego o możliwości rozwoju od prostych organizmów żywych, np. ameby, do bardziej skomplikowanych, takich jak człowiek, w wyniku sekwencji drobnych, stopniowych zmian zachodzących na przestrzeni wielu milionów lat. Przechodzenie jako efekt ewolucji od najprostszych form życia do najwyższych, czyli człowieka.
Now, if you listen to the broadcasts on these things and read the books on this subject, you will find that people maintain that on the basis of Darwin's ideas, as represented today by neo-Darwinism, wherever life thrives, wherever energy and matter is, that energy and matter will form life, and that matter, once it's formed life, will evolve itself up automatically to the highest form of conscious life, and that that will have to happen on the basis of Darwin's theories.
Po dokonaniu przeglądu publikowanych przez media współczesnych opracowań i opinii na ten temat, gdzie miejsce teorii ewolucji zajął neodarwinizm, można zauważyć, iż w niektórych środowiskach naukowych nadal przeważa przekonanie o tym, że życie mogło powstać w wyniku przypadkowego procesu zachodzącego między materią a energią i automatycznie ewoluuje w kierunku form wyższych. Teoria Darwina wciąż stanowi podstawę tego typu poglądów.
Po śmierci Karola Darwina, który został pochowany w opactwie westminsterskim w 1882 roku, jego teoria rozprzestrzeniła się na cały świat. Warto jednak zauważyć, że w czasach mu współczesnych, w Europie, a konkretnie w Brnie, na terenie dzisiejszej Republiki Czeskiej, prowadził pracę naukową pewien zakonnik augustianin interesujący się naukami przyrodniczymi i ścisłymi. Grzegorz Mendel, bo tak brzmi jego nazwisko, rozpoczął swoje badania i dziwne eksperymenty w 1856 roku.
Gregory Mendel, although he was a monk, was the first man to set the science of heredity on a sound mathematical basis.
Był on prekursorem nowożytnej genetyki i pierwszym człowiekiem, który wykorzystał w badaniach nad dziedziczeniem analizę statystyczną.
As is well known, he worked on garden peas, the dwarfs and the various colors, and showed that the distribution of the strains, the variations in the strains, corresponded to perfectly well-defined mathematical laws.
Przeprowadzając eksperymenty nad grochem jadalnym, wykazał bowiem, że rozkład zmian cech można przewidzieć w oparciu o obliczenia matematyczne. Niestety jego odkrycia zostały zignorowane przez świat nauki i były zupełnie nieznane przez ponad 30 lat, nie licząc publikacji kilku artykułów w mało znaczących pismach.
If his work had not been forgotten for practically 50 years until the turn of the century, it was published, of course, in an obscure scientific journal, and nobody noticed it.
Gdyby jego innowacyjna praca została doceniona i rozpowszechniona w odpowiednim czasie, powstrzymałoby to szereg spekulacji, które pojawiły się w związku z darwinowską teorią o powstawaniu gatunków.
If his work on the mathematics of heredity had been known, it would have saved an enormous amount of speculation which occurred later on the origin of species.
W czasach Mendla siedziba zakonu znajdowała się na terytorium ówczesnej Austrii, a Brno nosiło nazwę Brunn. To właśnie tutaj nikomu nieznany zakonnik uprawiał na niewielkim skrawku ziemi groszek ogrodowy. W 9 lat później, w roku 1865, Mendel entuzjastycznie opowiada o swoim ciekawym odkryciu. Na podstawie przeprowadzonych przez siebie eksperymentów i analizy statystycznej wyników stwierdził, że jest w stanie dokładnie przewidzieć cechy, jakie odziedziczą następne pokolenia rośliny. Cechy te nie zanikają nawet w przypadku krzyżówek z różnymi odmianami. Pojawiają się one zawsze i to zarówno w linii prostej, jak i w krzyżówkach. Co ciekawsze, można dokładnie przewidzieć, kiedy wystąpią i w jakiej postaci. Mendel umarł zapomniany w 1884 roku. Jego pracy niestety nie doceniono. Na czym zatem polegają dwa odkryte przez Mendla prawa dziedziczności? Weźmy dla przykładu dwa kwiatki, czerwony i żółty, a następnie skrzyżujmy je ze sobą. W pierwszym pokoleniu otrzymamy cztery piękne czerwone kwiaty, ale już w następnym tylko trzy czerwone i jeden żółty.
Jak to możliwe? W tym celu musimy przyjrzeć się genom, które są nośnikami dziedziczności. Czerwony i żółty kwiat z tego pokolenia miały po jednym genie zawierającym informację o kolorze. W następnym pokoleniu potomstwo otrzymało już po jednym genie pochodzącym od każdego z rodziców. Gen barwy czerwonej, gen barwy żółtej. Gen barwy czerwonej jest dominujący, dlatego wszystkie kwiaty były czerwone. Potomstwo w drugiej linii również otrzymało po jednym genie od każdego z rodziców, co w rezultacie dało kombinację genów. Stąd możliwe jest, aby para złożona z dwóch czerwonych kwiatów dała w kolejnym pokoleniu kwiat żółty. W przyrodzie występuje całe bogactwo różnych gatunków kwiatów o wspaniałych kształtach i barwach. Istnieje też wiele gatunków roślin i zwierząt. Co właściwie oznacza pojęcie gatunek?
In life we meet with various kinds or species.
W świecie natury można spotkać różne gatunki.
So we shall turn to this question what a species is, which can be quite difficult.
Odpowiedź na to pytanie nie jest taka prosta, jakby się mogło wydawać.
The experts call a species an interbreeding pool of genes.
Nauka określa mianem gatunku populację osobników dysponujących wspólną pulą genową, co w praktyce oznacza, że zawiera ona pewien zasób dostępnej gatunkowi informacji genetycznej opisującej cechy organizmów, które do niego należą.
What they mean by this is that each kind or species has a blueprint for its basic type. There is the dog kind, which has a particular type of blueprint. There's the coyote belongs to that, there's the wolf, there's the St.
Na przykład takim gatunkiem jest pies. Należą także do niego pokrewne mu kojoty, wilki, bernardyny, a także pekińczyki i wszelkie inne odmiany psów.
Bernard, there's the Pekingese, there's the Dachshund, and all the various kinds of dogs that you get. Now, they're different from one another, but they will breed with one another, and therefore they belong to the same kind or interbreeding pool of genes.
Wprawdzie występują między nimi widoczne różnice, ale nie stanowi to przeszkody w ich krzyżowaniu ze względu na wspólne geny.
If the physical differences are not too big, you can get a St.
Dlatego też, mimo różnic fizycznych, możliwe jest skrzyżowanie pekińczyka z bernardynem.
Bernard to breed with a Pekingese. Now, the cat kind is similar.
Podobnie jest z gatunkiem kotów, które występują w wielkiej różnorodności, ale posiadają tę samą bazę DNA, co oznacza, że można je ze sobą łączyć w pary, ponieważ ich cząsteczki DNA pasują do siebie.
It has a basic form of DNA blueprint which is so similar that the various types of cat will, under circumstances, breed with one another because the DNA molecules, or fits, do fit to one another.
Tak mniej więcej można obrazowo przedstawić, czym jest gatunek.
Now, if that's the case, you have then a species. As you see, it's a rather difficult term to define.
Należy jednak zwrócić uwagę, że to, co jest możliwe w obrębie tego samego gatunku, jest niezwykle trudne do osiągnięcia z innym gatunkiem.
The important point to remember is this, that it's exceedingly difficult to get one kind to breed with another.
Na przykład niemożliwe jest łączenie kota z psem, co jest spowodowane różnicami, jakie występują w cząsteczkach DNA obu tych gatunków zwierząt.
You can't get cats to breed with dogs because the DNA molecules don't have the basic fit to one another to enable breeding to take place.
Czasami dochodzi jednak do zmian w cząsteczce DNA na poziomie chromosomu. Nazywamy to mutacją, co odkrył w 1886 roku uczony holenderski Hugo de Vries. Warto tu zauważyć, że magiczne słowo mutacja odegrało bardzo istotną rolę w teorii neodarwinizmu. Byłby to prosty sposób na pokonanie bariery między gatunkami. W jaki sposób dochodzi do mutacji? Jedną z przyczyn może być na przykład promieniowanie. Mamy tutaj nowy rodzaj fiołka afrykańskiego, który został poddany działaniu promieni rentgena powodujących mutacje. Podobne mutacje występują nie tylko w świecie roślin, ale również w świecie zwierząt. Na czym polega sam proces mutacji, oprócz tego, że w jej wyniku może powstać tak piękny okaz rośliny? Czy w ten sposób można udoskonalić gatunek? Odpowiedź brzmi nie. W wyniku sztucznych mutacji przeprowadzanych w warunkach laboratoryjnych można na przykład wyhodować takie muszki owocówki. Jednak uzyskane w ten sposób populacje muszek są w stanie przetrwać wyłącznie w warunkach sztucznie stworzonych, nigdy zaś w naturze, gdzie panuje prawo przetrwania wyłącznie najsilniejszych osobników. Gatunki powstałe w wyniku mutacji są słabe i eliminowane prawem selekcji naturalnej.
Now, what does natural selection really do?
Na czym polega naturalna selekcja?
Let's take some examples.
Najlepiej, jeśli posłużę się tu przykładem.
Say you have an organism which undergoes a certain number of mutations, and 95% of these mutations are negative, that is, they're a hindrance to the organism.
Otóż załóżmy, że istnieje pewien osobnik, który został poddany szeregowi mutacji i 95% z nich jest szkodliwa. Zmienione w ten sposób geny powodują, że pojawiają się cechy, które utrudniają mu życie i przetrwanie w jego naturalnym środowisku.
Natural selection will certainly cut out those organisms in the course of time which are less suited to their environment.
W przypadku człowieka zapadającego na cukrzycę w wyniku mutacji, w jego genach ma on mniejsze szanse w konkurencji z innymi zdrowymi ludźmi.
If a man gets diabetes by losing some information in his gene by mutation, then he will be less able to compete with other people who are healthy.
To samo prawo stosuje się do świata zwierząt.
And the same applies right throughout the animal kingdom.
Zabezpiecza ono gatunek czy rodzaj przed degradacją i destabilizacją.
So it certainly does prevent the strain or the species or the kind from deteriorating.
Spójrzmy na to jeszcze z innej strony.
It destabilizes from going downhill. Now, let's look at the other side.
Załóżmy na przykład, że pojawiła się mutacja pozytywna, która daje osobnikowi jakieś korzyści.
Say you do get an organism which has a mutation, 1%, 2%, above the average, so that it has an advantage.
Na przykład zaczyna rozwijać się narząd wzroku, u dżdżownicy zaczyna rozwijać się oko.
Now, if an organism has some sort of an advantage, say it starts to develop an eye, say a worm starts to develop an eye.
Oczywiście wiadomo, że dżdżownice nie są wyposażone w oczy. Ale przypuśćmy, że na pewnym etapie rozwoju zaczyna wykształcać się siatkówka i stopniowo kolejne elementy tego narządu.
That is, an earthworm doesn't have an eye, of course, it just has a black spot. But if that worm starts to develop, say, a retina and all these sorts of things, then that half-finished new organism, which is coming out from a positive mutation, will be, until it's perfect, a hindrance.
Niestety, mimo iż byłaby to w pewnym sensie pozytywna mutacja, to dopóki nie osiągnęłaby stanu pełnego rozwoju, byłaby postrzegana jako zjawisko szkodliwe, bowiem prawo naturalnej selekcji i mutacji ma za zadanie ochronić gatunek przed degradacją.
So natural selection and mutation, what they will do together is Prevent the drift downwards of a species, but they will certainly never, never take care that a species starts to drift upwards, because the natural selection will take care that better earthworms, say, are produced, but not earthworms that are half other animals, say half snakes or half amphibians or anything like that, because they would have a disadvantage according to Darwin's own theory.
Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby gatunek przekazywał potomstwu swoje najdoskonalsze cechy. Natura sama czuwa nad tym, aby przetrwały najsilniejsze okazy dżdżownic. Nie chodzi jednak o to, aby była to pół dżdżownica, a pół inne zwierzę, taki trochę wąż, a trochę ameba, albo coś w tym rodzaju, ponieważ jedną z funkcji doboru naturalnego jest uniemożliwienie rozpowszechniania się mutacji postrzeganych jako zjawisko szkodliwe dla gatunku. Darwin uważał, że naturalna selekcja i przetrwanie najsilniejszych osobników doprowadzi w wyniku procesu ewolucji do powstania kolejnego gatunku. Stopniowo od materii nieożywionej do prymitywnych form życia, a następnie do bardziej złożonych. Od alg do gąbek, robaków i meduz. Potem ryby, płazy, ptaki, ssaki, małpy i w końcu człowiek. Jednak Darwin był w błędzie, bo prawo selekcji naturalnej wyklucza taką możliwość.
The whole theory is dependent upon the idea that you won't get, by chance, a complete new organ produced at once, a macromutation.
Cała teoria bazuje na założeniu, że nowy organ nie powstanie w sposób nagły w wyniku tzw. Makromutacji, ale stopniowo, poprzez dokonywanie się drobnych, progresywnych zmian.
But you will get small changes.
Problem jednak w tym, że te zmiany na lepsze postrzegane są przez naturę jako defekt, dopóki proces nie zostanie kompletnie zakończony.
Now, those small changes up to something better will be a disadvantage to the species until they are complete. And as they never are complete, well, natural selection prevents the drift upward just as effectively as it prevents the drift downward.
To właśnie wyjaśnia, dlaczego poszczególne gatunki, ludzie, zwierzęta i rośliny, pozostały niezmienione na przestrzeni tak długiego okresu czasu.
And that being the case, we can account for the fact that species, humans, animals and plants, have remained constant through all these years by this feedback mechanism which Darwin rightly produced.
Niestety, mimo że Darwin poprawnie odkrył sam mechanizm, to nie zwrócił uwagi, iż działa on w obie strony, na zasadzie sprzężenia zwrotnego i zapobiega zarówno rozwojowi cech korzystnych, jak i niekorzystnych.
What he didn't see is that it would prevent a drift, a slow drift upwards, just as effectively as it will prevent a slow drift downwards.
Wynika stąd, że ani mutacje, ani naturalna selekcja nie mogą być brane pod uwagę jako przyczyna ewolucji. Stanowi to potwierdzenie, że nauka nie dysponuje wystarczająco przekonującymi dowodami na poparcie tej teorii. Na podstawie informacji zawartych w DNA organizmów żywych pojawiła się niezwykle bogata różnorodność form. Ewolucja nie jest w stanie tego wyjaśnić. W tym przypadku oczywiste staje się, że niezbędna jest obecność siły stwórczej, która wprowadziła te informacje.
W biblijnym opisie stworzenia czytamy: Potem Bóg rzekł: niechaj zaroją się wody od istot żywych, a ptactwo niechaj lata nad ziemią pod sklepieniem nieba. Tak stworzył Bóg wielkie potwory morskie i wszelkiego rodzaju pływające istoty żywe, którymi zaroiły się wody, oraz wszelkie ptactwo skrzydlate różnego rodzaju. Bóg, widząc, że były dobre, pobłogosławił je tymi słowami: Bądźcie płodne i mnóżcie się, abyście zapełniały wody w morzach, a ptactwo niechaj się rozmnaża na ziemi. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień piąty. Potem Bóg rzekł: Niechaj ziemia wyda istoty żywe różnego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające i dzikie zwierzęta według ich rodzajów. I stało się tak, i widział Bóg, że były dobre.
Now, when the Bible says that God made the animals and man and the plants after their kind, to breed after their kind, we come up against an absolutely basic scientific truth, which is today just as true as when Moses wrote it down.
Kiedy Biblia mówi, że to Bóg stworzył zwierzęta i człowieka oraz rośliny według ich rodzajów, które mają się rozmnażać według rodzajów, jest to absolutnie zgodne z podstawową prawdą naukową, równie prawdziwą dzisiaj, jak i w czasach Mojżesza.
So God did make the interbreeding pools of genes constant.
Bóg zaprojektował stały zasób cech genetycznych, a zmienność ma charakter ograniczony i może zachodzić tylko wewnątrz stworzonych rodzajów.
You can vary within them, but you can't go outside the frontiers of that pool of interbreeding genes. You can vary within it, but not without it.
Wyobraźmy sobie, że ktoś przy pomocy drobnych mutacji czy też zmian chce zamienić sonatę Mozarta w fugę Bacha.
Just like a piece of music from Mozart, by point mutations, point changes, can't be changed into a Bach fugue or can't be changed into a sonata of Mozart.
Przecież to absurd, bo każdy z tych utworów jest kompletnym, ukończonym już dziełem, które nie podlega tego typu zmianom.
They remain constant. And this is just what the Bible says about the species and kinds which God made.
Opis biblijny, w którym czytamy o stworzeniu przez Boga różnych rodzajów i gatunków organizmów żywych, przekazuje podobną prawdę o niezmienności praw działających w świecie natury, które regulują procesy życiowe i rozrodcze.
The laws which we found out stabilize them within their own frontiers perfectly rigidly.
Opracowanie wersji polskiej i udźwiękowienie Fundacja Lux Veritatis we Wrocławiu. Tekst polski Bogumiła Maj. Czytał Roman Baczyński.